Wędrując po tatrzańskich szlakach należy pamiętać, że jesteśmy w wyjątkowej przestrzeni przyrodniczej, ale też w miejscu, z którego korzysta bardzo wiele osób. Zatem nasze zachowanie wpływa na to, jaki ślad po sobie zostawimy. Czy rozdepczemy ścieżkę, czy będą gdzieś śmieci w terenie, czy spłoszymy zwierzęta, a także e, wpływa na to, co inni zapamiętają z wycieczki. E, czy będzie to hałas na szlaku, e, czy będzie to cisza, z którą możemy się na przykład wspólnie cieszyć. Zatem warto mieć taką świadomość i starać się zachowywać tak, żeby wędrować świadomie, tak żeby wędrować w sposób taki, nazwijmy to, zrównoważony i też zwracać uwagę na to, co robią inni. Ochrona przyrody jest naszym wspólnym interesem i tak naprawdę w większości zależy właśnie od naszego zachowania.